Stoki narciarskie, dobra kuchnia regionalna, zabytki i piękne widoki to tylko część z atrakcji, jakie czekają nas podczas odwiedzin Małopolski. Są też wody geotermalne.
Dokładnie jest to Bukowina Tatrzańska. Właśnie tam otworzono nowe centrum hotelowe z dużym kompleksem basenowym, a na dodatek jest ono otoczone pięknymi naszymi górami, także zapraszamy wszystkich do odwiedzenia Bukowiny Tatrzańskiej.
Instalacja z narciarzami kąpiącymi się na Placu Grunwaldzkim była formą promocji województwa małopolskiego.
Woda ma taką samą temperaturę jak nasze termy, czyli baseny geotermalne, naturalnie wydobywająca się woda z źródeł odnawialnych i tam temperatura jest między 36 a 40 stopni. Także cała przyjemność po wysiłku zasiąść do takich term, gdzie temperatura otoczenia czasami sięga minus 10, minus 20 jak w zimie, a tutaj przyjemna, ciepła woda i pełen relaks.
Przechodzący przez plac Szczecinianie z zainteresowaniem przyglądali się gorącym kąpielom i potwierdzają, że Małopolska jest ciekawym regionem.
No, Małopolska jest bardzo pięknym krajem, krainą polską i dlatego właśnie tam chętnie, Kraków szczególnie Zakopane, właśnie tam bywam.
No w Krakowie, w tych okolicach tak, ale w samym Zakopanem i tutaj, gdzie reklamują, nie jeszcze.
Czyli warto się przejechać?
No na pewno.
Pod koniec października uroki Szczecina i skarby województwa zachodniopomorskiego mogli poznać krakowianie.
Oczywiście były to również konkursy, zachęty dla mieszkańców, by interesowali się Szczecinem, tak więc tak naprawdę każdy mieszkaniec w różnorodny sposób był zachęcany do tego, by zainteresować się Szczecinem. Promocja trwała 4 dni. Została poprzedzona specjalną konferencją prasową, w której uczestniczył zastępca prezydenta Szczecina.
Prezentacji, która miała miejsce w jednej z galerii handlowych, towarzyszył konkurs na najlepszego konstruktora papierowych samolotów.
Teraz w ciągu 2 godzin możemy bezpośrednio trafić do Krakowa. Wcześniej ta podróż zabierała nam 12 godzin, stąd propozycja dla mieszkańców Krakowa, by odwiedzili Szczecin.
Wzajemna promocja Małopolski i Zachodniopomorskiego wiąże się z rozpoczęciem w październiku regularnych lotów na trasie Szczecin-Kraków. Połączenie lotnicze znacznie przybliża oba miasta, a podróż między nimi trwa zaledwie 2 godziny.